Cześć, dzisiaj razem z Klaudią zaprezentujemy Wam model Vision Vita w nowych kolorach. Na początek dwa blondy, jeden z odrostami, a drugi bez. Jak widzicie, jest to model półdługi z olbrzymią burzą loków. A jeżeli tych loków jest dla Was za dużo, można je troszeczkę przeczesać. W perukach syntetycznych jest taki plus, że jeżeli umyjemy ją, to ona wróci do swojego pierwotnego kształtu. Model Vision Vita posiada grzywkę, którą możemy zaczesać tylko na prawą stronę. Pierwszy kolor to 14 263 plus 8. Kolor 14 88A. Kolor 12 24 plus 8.
Teraz zaprezentuję Wam dwa ciemne kolory. Na głowie mam już kolor 4x6. Teraz kolor 10 przez 130 plus 2. Model Vision Vita jest oparty na tradycyjnym czepku, nie posiada rozmytej linii włosów. Jest bardzo elastyczny. Bez problemu jestem w stanie pod spód schować moje włosy. Model Vision Vita to produkt medyczny do ciągłego noszenia. Jeżeli Wam się spodobał, to serdecznie Was zapraszamy do kontaktu albo na naszą stronę wigello.pl.